Cześć, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Kaśka i dzisiaj zapraszam Was na obejrzenie mojej ostatniej pracy. Jest to kartka na chrzest. Ostatnio jakoś sporo się nazbierało tych kartek chrzcielnych, no ale to w sumie dobrze. Jest to karteczka dla, na chrzest chłopca i jak widzicie, jest ona w takiej kopercie właśnie trzy D, którą wykonałam przy pomocy tej tablicy właśnie do kopert. Jeżeli nie widzieliście filmiku, jak, o, o czym, o czym ja mówię w ogóle, nie wiecie, o czym ja mówię, to zapraszam Was do filmiku, a właśnie gdzie pokazuję, jak to urządzenie, tą tablicę i tam możecie zobaczyć, jak właśnie wykonać taką kopertę. Jest to koperta w kolorze takim bardzo jasnym, jasno-szarym, właściwie nie szarym. Ona jest taka szaro, troszkę lila wpada. Taki kolor dziwny w sumie, ale pasuje mi do, do całej kartki i zaraz ją Wam oczywiście pokazuję. I przewiązane jest tutaj, ten, ta koperta jest przewiązana taką wstążeczką z serduszkami w kolorze białym. I tutaj oczywiście sobie odpakujemy i w środku karteczka wygląda w ten sposób. I jest to kartka zrobiona na zasadzie ramki takiej trzy D, takiej przestrzennej. Jest to taki projekt, który był dosyć pracochłonny dla mnie, <laughs> ale generalnie jest to format sześć na sześć cali. Jest to zrobione na bazie takiej właśnie białej, zwykłej. I tutaj już Wam powiem, jak zrobiłam tą kartkę. Do tej kartki użyłam takiego wykrojnika. Jest to wykrojnik z Gemini i składa się ten wykrojnik z trzech części. I tutaj jest wykrojnik, który wykrawa narożnik i dwie części. Jedna jest dwucalowa, druga jest trzycalowa. I te części po prostu się łączy ze sobą. Tutaj jest dodatkowo tworzy nam się taki bigo-, linię bigowania, możemy to zbigować. Robi się taka harmonijka, którą właśnie, dzięki której możemy tutaj tą konstrukcję sobie zbudować i naokoło dokleić i stworzyć taką rameczkę właśnie. Rameczka jest bardzo ładna, taka koronkowa. Ja mam ten wykrojnik, który jest bardziej taki, ma wzór roślinny. I jeszcze mam drugi, pokazuję, jeszcze mam tutaj taki drugi z tej samej serii i on ma wzór taki bardziej tutaj kwiatowy. Tutaj są takie róże i jest ten środek taki bardziej okrągły, a tutaj jak zobaczymy, to ten środek jest taki bardziej kwadratowy to, tu, tutaj. Także mam dwa takie wykrojniki.
Na razie zrobiłam tą pierwszą kartkę. To jest właśnie pierwszy projekt, gdzie użyłam te wykrojniki. Bardzo mi się to podoba i powiem Wam, że jak właśnie oglądałam na stronie właśnie sklepu te wykrojniki, to pomyślałam, że to jest doskonały pomysł. Fajne, fajne takie, coś, coś takiego ciekawego. Także właśnie zakupiłam sobie te dwa wykrojniki. Tutaj w środku widzicie kółeczka, takie warstwowo ponakładane z wykrojników, takie z falbankami. I tutaj te dwa wykrojniki to jest taka, taki wykrojnik, taka chrzcielnica i tutaj jest gołąbek, który ja już też używałam do poprzednich moich kartek takich na chrzest. W tle jest papier, który to jest papier z kolekcji Loveland od Scrap Boys. Taki arkusz właśnie w kolorze takim lawendowym, bardzo ładny. I tutaj jest taka kompozycja delikatna, kwiatowa. Kwiaty są też przeze mnie robione z papieru. Wycieniowane troszkę tutaj tuszem Versa Magic, takim fioletowym. Troszkę jest listków tutaj, wiecie, nic tutaj nadzwyczajnego nie ma. Myślę, że głównym takim punktem tej kartki jest ta ramka i bardzo ładnie to wygląda, jeżeli postawimy. Ja tak myślę, że fajnie też by było podkleić tutaj acetate pod spodem i zrobić taki a la coś shadow box. Też by to było bardzo ciekawe. Także to też może w przyszłości będę chciała spróbować zrobić. W środku kartka jest wykończona póki co, bo tutaj jeszcze muszę życzenia wkleić, takie muszę wydrukować życzenia. Natomiast tutaj jest taka kieszonka z wykrojnika narożnikowego. Podklejona jest też acetate, żeby była taka bardziej stabilna. I tutaj można wsunąć pieniążki ewentualnie. Natomiast tutaj z tyłu jest tylko zrobiona z takiego też lawendowego papieru, a taka właśnie falbanka. I to jest papier z, z Actiona, taki fioletowy zestaw był taki ładny. I tutaj jest moja nazwa tylko. I tak przedstawia się kartka. Może niewiele tutaj jest dodatków, niewiele tutaj do opowiadania o niej. Tak jak mówię, główną częścią jest tutaj ta ramka. Myślę, że taka efektowna i zaskakująca dla kogoś, kto dostanie taką kartkę. Także myślę, że się spodoba. I tutaj jest właśnie do niej koperta i wstążeczka i, i tak kartka poleci do swojego nowego właściciela. Także ja mam nadzieję, że Wam się podoba moja praca. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, pa pa!